Numer 4. Jest to produkt firmy Chicco z dużym monitorem, dzięki któremu można widzieć dziecko z daleka. Ponadto kamera umożliwia widzenie w nocy i emituje łagodne światło, które nie przeszkadza dziecku. Oferowana komunikacja jest dwukierunkowa, a ponadto możliwe jest robienie zdjęć i nagrywanie filmów z dzieckiem, a następnie pobieranie ich na komputer. Link do tego produktu znajduje się na dole opisu. Numer 3. Jest to monitor dla niemowląt, który oferuje funkcje niezbędne do zapewnienia rodzicom spokoju ducha w bardzo konkurencyjnej cenie. Podwójna komunikacja, wbudowane kołysanki, kamery na podczerwień za rozsądną cenę. Wypróbuj go, aby przekonać się, na czym polega jego działanie i czy rzeczywiście może spełnić Twoje oczekiwania. Wydaje się, że tak. Cenę tego artykułu można sprawdzić, klikając łącze w opisie. Numer 2. HelloBaby HB32 to urządzenie, które oferuje możliwość oglądania dziecka przez kamerę działającą również w podczerwieni. Posiada również zoom i światło podczerwone do widzenia w nocy. Dwukierunkowa komunikacja pozwala na porozumiewanie się z dzieckiem na odległość, a także na słuchanie kołysanek, które pomagają dziecku spokojnie zasnąć. Cena jest średnio niska, więc produkt należy uznać za dobry. Jeśli jeszcze zainteresowany tym produktem lub chcesz poznać jego cenę, kliknij link w opisie. Numer 1. Motorola MBP36S to doskonały produkt, wyposażony w duży zintegrowany monitor LCD, kamerę kierunkową i z możliwością zbliżenia oraz noktowizor na podczerwień. Komunikacja jest dwukierunkowa, więc dziecko może również słyszeć Twój głos. Cenę tego artykułu można sprawdzić za pośrednictwem linku w opisie.